Hej tam wszystkich, z tej strony Morwin, a to jest kolejny odcinek serii Unity i dzisiaj jest to pierwszy odcinek serii Unity Adventure V dwa. Moi drodzy, w związku z tym, iż w ankiecie, którą zrobiłem około trzy tygodnie temu mniej więcej, wybraliście definitywnie, że chcecie Unity Adventure V dwa, czyli tak jakby no ulepszoną wersję i ukończoną po pierwsze wersję um, pierwszej, no, pierwszego Adventura. Bo było tam chyba dziewięćdziesiąt trzy procent na dziewięć, na, no na chyba siedem, mi się tak wydaje. Nie jestem, nie jestem dokładnie pewien, ale w każdym razie miażdżąca przewaga. I moi drodzy, więc dzisiaj tak naprawdę chciałem zacząć um, tutaj stworzyć projekt i tak naprawdę zacząć omówić, powiedzmy, od, po, od początku rzeczy z wprowadzenia, więc jak mówię, jeśli komu ktoś nie chce oglądać po raz kolejny wprowadzenia y, takich podstawowych rzeczy, to może ten film pominąć i na przykład obejrzeć od trzeciego, od drugiego, bo jeszcze drugi też będzie taki trochę wprowadzeniowy. Ale ja chciałem jeszcze powiedzieć jedną rzecz, że jeśli ktoś tak zrobi, to może być później problem, bo będę wracał do tych rzeczy z pierwszych odcinków, na przykład w piątym czy w szóstym. Więc moi drodzy, na sam początek ja muszę tylko wybrać e, folder, w którym e, będzie tutaj nasz projekt. No i trzeba, musicie jak za każdym razem wszystko zaznaczyć. Ja mam troszeczkę tutaj więcej rzeczy, yy, dlatego że mm, mam trochę pobranych paczek i to chyba byłoby na tyle, co yy, musi być pobrane. Ok, więc tworzymy i my się widzimy za chwilę. Ok, nasz projekt już się stworzył i teraz możemy przystąpić już do tworzenia y, pierwszej mapy. Więc tak, na sam początek, y, ponieważ takie były komentarze, że tutaj kiedyś była zakładka Terrain, już jej w tym momencie nie ma. W tym momencie Terrain tworzymy poprzez GameObject, Create Other i Terrain. I w tym momencie teren nam się stworzył, ja go trochę tutaj przeskaluję w Terrain Settings. Ustawimy sobie, myślę, żeby on nie był taki duży, myślę, że ustawimy sobie pięćset, żeby do, dobrze się na nim działało. Okej. A może nawet na dwieście pięćdziesiąt, na dwieście pięćdziesiąt. Myślę, że będzie, nie będzie to jakieś, mówię, specjalnie wymagało dużej, ten, ten pierwsza scena nie będzie wymagała za dużej powierzchni, więc myślę sobie, że no trzysta będzie na pewno odpowiednie. Ok, więc to by na tyle, mamy stworzony teren, więc teraz przejdźmy do dodania oświetlenia. Tak samo poprzez GameObject, Create Other i Directional Light. I umieszczamy sobie trochę wyżej. Tak naprawdę jest to bez znaczenia yy, dokładnie gdzie będzie na nasze, nasze słońce. Nazwiemy sobie to, możemy sobie ustawić taką samą nazwę, możemy sobie tą nazwę oczywiście zmienić. I zmieniamy sobie, myślę, ustawimy sobie Hard Shadows albo Soft Shadows. Ym, Hard i myślę sobie strength gdzieś tutaj na zero przecinek sześć mniej więcej i medium o, albo high resolution. To wszystko to są, moi drodzy, ym, to jest jakość tych właśnie cieni. Więc powiedzmy sobie high resolution. Flarę ustawimy sobie, myślę, y, jakąś podstawową. pięćdziesiąt milimetrów powinno, myślę, być dobrze. Ok, więc w tym momencie ym, już widzimy, nasza mapa jest jasna. Bardzo ważną jest rzeczą to, żeby tej kamery nie usuwać. Ona może być zmieniona i może być pozycja, ale nigdy, moi drodzy, nie może ta kamera być usunięta. I musi ona nazywać się, a jeśli już usuniecie, to dodaje, dodajecie ją poprzez GameObject Create Other i. Dajmy, dajmy przykład, że właśnie już usunęliście tą kamerę, więc GameObject Create Other i Camera, nazywajcie ją Main Camera. Tak samo jak tutaj, z tą różnicą, że tylko ja tutaj zostawiłem jeszcze. O, i ona musi się tak nazywać, dlatego że on będzie, że skrypt, który obsługuje trzecioosobowego gracza, będzie wyszukiwał właśnie tej nazwy i tego taga, z tego co mi się wydaje. I dlatego jest to takie bardzo ważne. Ok, podnieśmy sobie naszą y, kamerę i dodamy nasze, naszą stronę już ym, pierwszego gracza. Więc wchodzimy w Standard Assets, Character Controllers i Third Person Controller. F przybliżacie. OK. Jest nasz, y, nasz pierwszy gracz. Tylko jak widzicie, po wejściu do gry cały czas biegnie. Tak naprawdę to animacje mu się nie zmieniają, ponieważ ma ustawioną tutaj domyślną animację run. Teraz musimy zmienić mu animację w konstruktor i tu mamy y, wszystkie jego animacje, więc tak, musimy y, przeciągnąć animację idle na idle, run na run, walk na walk. Bardzo ważna jest kolejność, ponieważ y, i to, żeby nazwy się zgadzały, bo jeśli nie, to będą odtwarzały się po prostu no tak jakby trochę na odwrót, więc w tym momencie sprawdźmy sobie, y, jak on sobie działa. Widzicie, pod shift biegniemy, kiedy stoimy, to jest animacja idle, pod spacją mamy skok. Więc jeśli tak macie, to znaczy, że wszystko zrobiliście poprawnie. Więc teraz tak, następną rzeczą, jaką chcę dzisiaj jeszcze zrobić, jest dodanie mgły, żeby podczas grania nie było właśnie tak widać tych, tych krawędzi mapy. Więc wchodzimy sobie tutaj w Edit Render, Render Settings, odpalamy sobie Fog i ja sobie dam taką jaśniejszą mgłę i żeby ona była na Exponential dwa i myślę, że tutaj będzie zero przecinek pięć, myślę, że jest, no, Myślę zero jeden, myślę, że będzie... Yy, albo dajmy zero pół. Myślę, że zero pół będzie dobrze. Ja sobie ustawię jeszcze tą mgłę na taki szary. Ok. I yy, teraz jeszcze yy, w main kamerze ustawcie sobie kolor nieba na biały. I w tym momencie te krawędzi mimochodem są bardziej widoczne, jednak kiedy yy, jeszcze dodamy jakąś yy, teksturę tego yy, otóż, że, yy, terenu, to trochę, trochę, to się troszeczkę już yy, na, na dalszych odległościach już nie będzie tego widać. Więc w tym momencie dajemy sobie jakąś teksturę. Zmienimy sobie jej wielkość na mniej więcej dwa na dwa. I w związku z tym już nie zauploadowałem żadnych lepszych. Myślę sobie, że pokryjemy sobie po prostu tu teren, ten teren zwykły takim o, ym, taką teksturą. Yy, mam tylko wrażenie, że jeszcze nadal jest tak właśnie, on jest nie, mgła o taka o. O i widzicie, w tym momencie takie oto coś się stworzyło. Yy, ok, wszystko wiadomo, moi drodzy, wszystko zależy od tego, jak gęsto tą mgłę ustawicie. Yy, ja w tym, jeśli na przykład sobie ustawię zero jeden, to jak widzicie, ta mgła będzie tylko yy, na, no trochę zdecydowanie dalej ta mgła będzie, yy, będzie widoczna, ale jak widzicie, krawędzie te przed nami nie są już takie ym, tak dokładnie widoczne. Ja sobie ustawiłem się zero trzy, myślę, że będzie dobrze. Yy, myślę, że tak, takie, yy, taka mgła będzie odpowiednia. Więc moi drodzy, w tym momencie mm, przystąpię do zmienienia mniej więcej, nie zapisałem jeszcze sobie, sobie tylko mapy. Ym, pora, pora, nick, dobrze. Yy, I teraz przejdę sobie do zmiany trochę yy, wyglądu tej mapy, czyli dodawania jakichś górek. Potem są jakieś tutaj górki przed nami. Możemy sobie je jeszcze podnieść bardziej yy, przy pomocy paint, narzędzi Paint High. Oczywiście, jeśli coś Wam nie wyjdzie, to pod kombinację przycisków kontrol Z cofacie yy, ostatnią wykonaną akcję. I teraz wchodzicie sobie w Smooth High. Ustawiacie Opacity na taki, no, mniejszy i możecie sobie wszystkie te górki wysmoothować, tak żeby one wyglądały no, zdecydowanie bardziej realistycznie i yy, nie były już takie yy, ostre, że tak powiem. Ok, i w tym momencie, kiedy wejdziemy do naszej gry, Trosze, troszeczkę nasza postać za szybko chodzi. E, trzeba będzie zmienić jej prędkość poruszania się. E, myślę, że walk speed ustawimy jej, run speed ustawimy jej na pięć, a walk speed ustawimy na dwa, bo no myślę, że teraz jest bardziej, bardziej realistycznie. E, I ok, to tyle, co e, miałem do powiedzenia na temat e, samych podstaw w dzisiejszym odcinku. E, jeszcze, jak mówię, mm, w tym odcinku nie dodaję drzew, tylko dlatego, że w następnym odcinku chcę wam pokazać, jak to drzewo, te drzewa, które możemy umieszczać tutaj dzięki tej, temu, temu narzędziu Place Trees, chcę wam pokazać, jak je wykonać w Blenderze i po prostu, żeby to, to drzewo, które mamy, nie było już tym podstawowym drzewem Big Tree tutaj z, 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 podstaw, z edytora, tylko żeby te drzewo były wykonane już przez nas. Więc jak mówię, te odcinki pierwsze są odcinkami wprowadzeniowymi dla osób, które nie miały jeszcze styczności takiej e, dokładnej z Unity. Więc jak mówię, jeśli komuś nie odpowiada e, to, że znaczy ktoś nie, inaczej nie chce oglądać tych wprowadzeń, to nie, nie zmuszam. E, no więc moi drodzy, to było na tyle. Dzisiaj mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia w następnym materiale na moim kanale. W następnym odcinku zajmiemy się tworzeniem prostego drzewa i prostych krzaków, które będziemy mogli umieszczać na naszej mapie. Więc ja wam bardzo dzisiaj dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało i zapraszam jeszcze na mojego fanpage'a i to było na tyle. Hej!